Dzień doberek, to ja, Odyniec Senior. Witam na moim kanale. Jestem dalej w Katowicach. Zaraz bierzemy się z Adamem, z Odynem i jedziemy po, po sklepach materac i te inne pierdółki. Prysznice i coś jeszcze tam. To co potrzeba. Widzimy się później. Właśnie kupiłem w Castoramie słuchawkę, to jest nowa, ale ma mały gwint i muszę pokombinować. No już tam mówiłem, były perturbacje, ale dopasowaliśmy końcówkę i jest taka jak, jak trzeba.
Nawet uszczelka jest.
No. A to się może przydać, bo to jest zaworek.
No trochę, trochę żeśmy przepłacili, ale my są w gorącej wodzie kompanii. To odbija pięknie.
No.
Jest git. Będziesz miał więcej dziurek.
O, o jedno. Idziemy do pana materac kropka p l, a jak nie, nie będzie tam, to w Ikei. Coś będzie w końcu. O, a tam, tam jest Ikea. Niestety, po trzy i pół tysiąca.
Ojciec za trzy tysiące chciał.
Nie chciałem. Yy, od razu mi się odechciało. Aż taki, takiej wygody to ja nie potrzebuję. Idziemy tam, tam podobno są dla biedniejszych. Jestem pierwszy raz w Ikei. Podobno tutaj msze odprawiają, prawda to?
Na magazyn się idzie tędy podobno.
No to idziemy. Niestety nie kupiliśmy w Ikei, ale znaleźliśmy w internecie takie, jakie potrzeba. Tutaj nie mają takich, ani tam, nigdzie. W internecie mają na Allegro. I jadę do Sosnowca. Muszę być tam jutro, ale teraz jadę, dlatego że słońca nie ma. Prądu może braknąć. Albo inna, inna zaraza. Nie wiem. Widzimy się na miejscu, w moim ulubionym parkingu. Jest poranek, jestem na Środuli w Sosnowcu. Zobaczcie, musiałem dzisiaj skrobać. <laughs> Ale nie było mocno yy, zamrożone.
Ale ciepło fajnie było. Wyjdzie słoneczko? Chyba raczej nie. Zaraz jadę zatankować butlę. Butlę pobrać, yy, wymienić z gazem i zakupy zrobić. A potem do sklepu pójdę na Odynce. Jestem już przy Plejadzie w Sosnowcu. Muszę zatankować po pięć osiemdziesiąt. Dobrze, nie, pięć osiemdziesiąt cztery. No to tankujemy. Mam trzysta pięćdziesiąt sześć litrów y, tych kilometrów zrobionych. trzydzieści przecinek trzy litra. Dobrze pali. <laughs> Jak idę zapłacić, jeszcze gaz muszę wymienić. No, jeszcze tylko butlę z gazem wymienię i sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kurde, na y, tym po sto ileś. Nie w Lotosie, tylko w naszym tym Orlenie. Zatankowane. Teraz trzeba zrobić zakupki. Zobaczymy, czy mają tu to, co chcę. Bo materac zamówiony, pompka zamówiona nowa. Także jeszcze trochę muszę pokupywać rzeczy. Kupiłem dwa prześcieradła. Isk. Zaniosę to i idę dalej. Zaszalałem trochę, kurde, jeszcze tutaj mam. I jeszcze tam elektryki, trochę kabli. Trzeba się zaopatrzyć, podobno wojna się zbliża. <laughs> Albo uciekać, albo się zaopatrzyć. Jestem blisko sklepu. Pogoda paskudna, pada od rana. Rano skrobanie, a teraz deszcz. Źle się dzieje w państwie duńskim. I jestem w dziale. Jakim jestem dziale?
Kamperów.
Kamperów. Co tutaj mamy? Do kamperów.
Co my tutaj mamy? Mamy tutaj lodówki małe, turystyczne, lodówki troszkę większe, mamy boiler z Trumy, później mamy Hot Trio od Kapitana Przyczepy, czyli takie innowacyjne urządzenie do ogrzewania. Również mamy tutaj przetwornicę z A Z O, mamy y, akumulatory LiFePO od Kapitana Przyczepy, setki, dwusetki, jakie tylko chcecie. Również mamy A G M-y, tutaj na samym dole mamy. I co, co, co jeszcze tutaj mamy? Oczywiście cały osprzęt z Victrona, ładowarki Orion, mamy tutaj również y, regulatory M P P T i wszystko, co jest potrzebne do montażu paneli i całego systemu fotowoltaicznego w waszych kamperach.
O! I to właśnie trzeba kupywać.
Tak jak ja.
Tak jak ty, dokładnie tak.
A kto to jest? Kto to? Co to za fajny kotek? Taki ładny jestem. Dzień dobry pani. Nie, nie widziałem pani tutaj nigdy.
Sprawdzam, nie?
Co tak cicho? Nic.
Po prostu już spakować, tak?
Nie mowa. A. Jestem w sklepie i dostałem paczkę. Pozdrowienia z krainy lasów i jezior Lubuskie. Na zdrowie. Sława. Na zdrowie miasto. Może ktoś przeczyta. Wędliny sklep firmowego, bo u mnie się... Kurde, bez okularów to... No i tutaj jest... Nie mogę patrzeć na ten kubek. Na ten kubek nie możesz patrzeć? No i dlatego go wysłałeś. Dobra, dzięki. Jeszcze raz dzięki. Ja jeszcze te kawa i łyżki, herbatka, wędlinki. Co to się jeszcze jest? Nie wiem. No, o. Takie coś. Jeszcze raz dzięki. No i weź tu zajedź do rodziny. Normalnie z torbami cię puszczą. <laughs> Żartuję. Idę. O kurde, może słońce wyjdzie. Idę się rozpakować i się czarnej herbatki napić. W nowym kubku. Metalowy jest, od razu mówię. Trzeba zamontować to w końcu. No to już ja dobrze przekręciłem. Takim czymś. Dobra. Jest uszczelka, jest uszczelka. Gdzie jesteś? A. I o to chodziło, że to chodzi. O. A tam to było wciśnięte i cały czas leciało. A teraz sprawdzimy. No. O, muszę dokręcić. <laughs> Ale działa. I to jest najważniejsze.
No, dokręcę to uszczelnię jeszcze też. Mam tą teflonową taśmę, także niestety będę musiał to przerobić. Ten wąż chcę wy, wypieprzyć, bo on jest za długi i za bardzo yy, się plącze. Yy, kupię normalny wąż taki prysznicowy, żeby tu można było wkręcić i wtedy to wkręcę yy, do tego węża i będzie mi lepiej, bo to to jest ma masakra. To nie wypał był. Jadę do Leroy dokupić ten wąż, yy, uszczelnienie, bo cieknie, musi być uszczelnienie na gwint. Yy, I coś jeszcze, ale to już przy okazji będę, jak będę tam w środku. Już kupiłem to, co trzeba, jeszcze tylko jedną rzecz poszukam. Gdzie to jest? Muszę do łazienki kupić na mydełko, na szampon. No coś tu chyba znajdę. Zobaczymy. Właśnie. Kupiłem wszystko, co trzeba. Teraz będę to montował. Ale jeszcze muszę zajść do oszołoma. Sorki za bajzel, ale właśnie będę składał to. Całe moje. No i czas to wszystko poskręcać. Już yy, tą taśmą jakąś tam, zapomniałem jak się to nazywa, poobrabiałem wszystkie i teraz będę to wszystko skręcał. Mam nadzieję, że się uda. Uda się. No. To będzie tak. O. To skręcam z tym. I to pójdzie tutaj. A ta końcówka wejdzie w to. A uszczelki, żeby mi nie wyleciały. Tutaj nie wchodzi, dobra. No dobra, skręcam to. Mocno muszę to skręcić. Mam narzędzia do tego. O! Mam nadzieję, że będzie widać coś, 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 co, co nieco.
A, okej. I teraz to wkręcę tutaj. Ale najpierw jeszcze tutaj dokręcę, ale to już tego nie będę wam nagrywał, tylko jak dokręcę. To muszę tutaj dokręcić, bo tu się trochę ruszało, chociaż... Dobra. Dokręcę to. Tam to już dokręciłem, teraz dokręcam tą. Tutaj. Mam nadzieję, że się dokręci. O, lepiej tym. No. Teraz to wkręcam tu. Tamtą, co była ta spiralna, wyrzuciłem, bo to tak to wygląda. Docisnę tym, gdzie mocniej się trzymało. O, mam nadzieję, że będzie dobrze. No i ta końcóweczka pójdzie tutaj. O. I mam nadzieję, że będzie to wszystko. Chociaż tu też przelecę tym, tą taśmą się strzępi. Gdzie jesteś? Mam nadzieję, że będzie dobrze. Tak, o. No i styknie. Uszczelka tam jest. Także jest, jest. Teraz to skręcamy. Mam nadzieję, że nie będzie przeciekać. O. No.
No. I teraz będziemy sprawdzać, czy, czy działa. Otworzymy okno. No, gdzie jest? O, kurde, coś nie dokręciłem. Zapomniałem dać tu uszczelki. A miałem dwie tu i tam. No i teraz chyba powinno działać. Włączamy! I tu jest przycisk. No. Działa! Niech to wyleci. Wszystko. Kraj bucy. Teraz bajzel posprzątać trzeba. I to by było na tyle odnośnie tego węża. Dostałem nowy kubek, to trzeba go... Trzeba kawę zrobić w nim. Gdzie jest ta kawa? Wyparzone wszystko, także jedziemy z tym koksem. Zobaczymy. Dziś taki szalony dzień od sklepu do sklepu. No. Ale już prysznic jest zrobiony, zewnętrzny, wewnętrzny, tylko jutro pompkę wymienię. No, jak się zaparzy, to się włącza. No, kawusia się zaparzyła. Lejemy. No, trochę mniejszy od tych moich nielubianych przez kogoś. Wiadomo, mleczko. Zaraz będą mówić tak, że aluminiowy, że oj, no, nie dogodzisz.
Na temat, na, na, ten, na herbatki. Dziennie piła z trzy, z cztery takie z tym mikroplastikiem.
No. Prawo wiadomo, nic się nie zmieniło, nawet przy nowym kubku. Smacznego. Byłem w piekarni, wyszłem, a tu śnieg zaczyna padać. Taki mokry na razie.
Jestem w Katowicach, ostatnie prania i wszystko wyprane mam. Można jechać, ale to jeszcze nie dziś. Jadę do Sosnowca. Pompka przyszła, będę wymieniał pompkę i jeszcze inne rzeczy. Także widzimy się przy pracy, rodacy. Trzeba zrobić zakupki w Oszołomie. Także bierzemy się za robotę, potem dopiero będę miał tą pompę, pompkę, bo jeszcze nie przyszła, ale jest powiadomienie. Chciałem patelnię kupić, ale tu taki wybór, że nie wiem, co, którą wziąć. <laughs> Ojejku, drogie i tanie. I nic, jakąś kupię na pewno, bo już mi zwracają uwagę, że tamta jest niedobra. Zaszalałem i se kawkę kupiłem w K F C. Pierwszy raz w życiu. Haha. Postępy robię. Wychodzę z lasu. Szaleństwo zakupowe trwa nadal. Wszystko wymieniam. Przechodzone, stare, cokolwiek wymieniam na nowe. Raz na jakiś czas. Trzeba to zrobić. Także mam wszystko wyprane. Cokolwiek było starego, poszły wszystko kołdry nowe. I tak dalej, i tak dalej. Aż, aż będzie mi się podobało. Muszę jakiś koc, koc kupić. Nowe, nowe te koszyczki do kuchni na sztuce i tak dalej i tak dalej. Trzeba będzie szukać teraz. Zaszalałem za sto złotych ponad. Ale nie kupiłem jednej rzeczy. No. A przyszła już y, pompka, także jadę po pompkę. Jest pompka.
Wow. Chodzi o to, że jakby my musimy, mam trzy czterysta dwa netto, jest w partnerze normalnie. A teraz płacę trzy sześćset trzydzieści cztery, czyli dwieście trzydzieści złotych więcej, ale sprzedaję za tyle samo, tak? Tylko że klient dostaje tylko point.
No.
No. Nie jest to nic, kurde, no...
To jest to, co?
To jest pobudzenie sprzedaży, okej, ja nie mówię, wiesz, można to zamówić, można to zamówić.
Nie mam okularów jak zwykle.
Jest taka, jaka zamawiałem. dwadzieścia litrów, a tamta miała dwanaście czy czternaście. Ale to końcówka się ta niebieska ułamała. I kombinowałem, ale jeden jeden bara, a tamta miała zero przecinek sześć bara. No to jest różnicy. Idziemy montować i jadę na mój ulubiony parking i tam będę montował. No i teraz muszę ten baniak wyciągnąć, a on jest cały nalany pięćdziesiąt litrów. Kurde, jak ja to wyciągnę. Spróbujemy. Pompa gotowa, także. A, ła, jestem wielki. Teraz muszę to wykręcić. Teraz muszę to całe zdemontować to i pompkę wsadzić. Tylko musi ścieknąć woda, bo nadmiar jest. No, już mam prawie wszystko wymontowane. Pompkę wymontowałem. Teraz trzeba nową zamontować. A gdzie to, tu, to tutaj. Wszystko musi być. No, nic nie będę musiał kombinować. Rureczka podgrzeje i będzie pasowało. Nie trzeba nic kombinować. Już jest, już jest założona. Teraz tylko skręcę jeszcze tego. Pogoda paskudna, zimno w ręce jak cholera, ale w rękawiczkach się nie da robić. Niestety. Dobra, skręcę i wtedy pokażę, jak jest. Jest już osadzona, złapię tylko trytkami i będzie ok.
Zamontowane. Szkoda, że nie, nie sprawdziłem na początku, czy ona chodzi, ale idę sprawdzę, czy wodę leje i czy lepiej jest. Nie no, pany teraz to leje, tak jak trzeba. <laughs> O to chodziło, a nie jak krew z nosa. Czas na podsumowanie tego odcinka. Nie było szukania, bo nie ma gdzie. Mam inne sprawy do załatwienia. Trochę modernizuję, yy, modernizuję, trochę za mocno powiedziane. Poprawiam auto, yy, pompki wymieniam, no wszystko co się da wymienić, mycie, sprzątanie yy, i tak yy, dalej, i tak dalej. No, yy, pogoda paskudna, nie ma gdzie jechać, non stop pada. Dzisiaj rano skrobałem yy, szyby, bo yy, zamarzły, teraz śnieg pada z deszczem, niemocny, ale pada. Także nie ma gdzie łazić, ale za to jest czas i bo co chwila to, to trzeba kupić, to to trzeba kupić, to tu pojechać i tak to na sklep odebrać przesyłkę, to po pompę, to, to po to i tak jeszcze czekam na, na materac, może będzie w piątek, a jak nie, to w poniedziałek i tak to się ten czas leci. Jutro na następne odcinki pewno będą jeszcze bez szukania, bo dalej będę to robił, te auto szykował na większą podróż. No i chcę, żeby jako, ta, jako tako jechało. No szybciej nie będzie jechać, ale trzeba pewne rzeczy po, powymieniać. Co więcej? Więcej grzechów nie pamiętam. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i lecimy dalej. No, zgadnijcie, gdzie jestem. Jestem w Gryfonie. To coś jedzie na Śląsk. A co to jest, to opowie nam producent tego.
Ja jestem bardzo wdzięczny, Tadeusz, że chcesz to pokazać w ogóle. Słuchajcie, na Śląsk jedzie paprykarz helski. Tutaj z tyłu jest instrukcja obsługi. To miał być żart dla Szczecina, bo my mielimy rybę bez skrzynek. Tu wszystko jest z tyłu napisane. Nasze szprotki wykwintne, lekko pikantne. Zupa morskich obfitości. Niech, sprób, niech ktoś to spróbuje. E, makrele po pucku, suplement wapniowy, wątróbki z dorsza i powiem wam, że e, wcześniejsze publikacje na kanale spowodowały, że przychodzą ludzie i mówią, my tutaj od pana Tadeusza to lekarstwo na naprawdę poważne choroby.
Anszua z Zatoki Gdańskiej. Mój najważniejszy, to jest mój najważniejszy produkt. O! I co jeszcze mamy? Pasztet z łososia, pasztet z dorsza, pulpety wylewamy do wody, śmietana, koperek i mamy, takie jak ja jadałem od mamy, pulpecie w sosie koperkowym. Co jeszcze jedzie na Śląsk? Ryba w galarecie. Słuchajcie, będzie yy, łosoś i dorsz w galarecie. I to co najważniejsze, to będziemy przez cały miesiąc od dwudziestego listopada do dwudziestego trzeciego grudnia na rynku w Katowicach będą ryby morskie. Zabieramy naszą wędzarnię i idea jest taka, że będziemy dawali do spróbowania prawdziwe śledzie, prawdziwe morskie ryby, po to, że przed samymi świętami przyjedzie samochód, żeby wszyscy, którzy zamówili, mogli sobie wziąć prawdziwe ryby. To będzie, słuchajcie, realizujemy jedno z marzeń, zawieźć prawdziwe ryby na Śląsk. I to się będzie działo na jarmarku świątecznym w Katowicach. Jeszcze nie wiem gdzie. Wczoraj potwierdzałem z organizatorem.
Od kiedy? Od kiedy?
Od dwudziestego października listopada do dwudziestego trzeciego grudnia. I słuchajcie, co jeszcze? Łosoś z chrzanem, taka chmurka. Pasztety są takie do smarowania, a to jest coś... Jeszcze nie ma etykietek na tym, bo to jest produkt, który powstał na smaki regionów do Poznania. A, te pasztety już wam pokazywałem. Słuchajcie, to i jeszcze inne dobra. Okazało się, że mamy ponad dwadzieścia produktów, jak zaczęliśmy liczyć. I wszystko będzie na jarmarku świątecznym w Katowicach, na który już zapraszam. I zapraszam was w ogóle na kanał Odynia, Odyńca Seniora i na stronki Gryfona. Tam są filmiki o, o naszych produktach, jak to powstaje. Gorąco zachęcam. Zapraszam.
Dziękuję.
Ja dziękuję.